Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Heroesów 5. Tak, a więc znajdujemy się tutaj, ostatnio skończyliśmy, teraz pójdziemy sobie tu. Musimy sobie wziąć kolejną turę i lecimy tu. Do tego miłego pana sobie pójdziemy i bijamy. Okej. Tutaj zostawiamy tak jak jest. 3, wszędzie jest po 3, no to bijemy tego na środku. Czemu by nie? <clears throat> To nie są łucznicy, to tu D. To jest łucznik. Walniemy tego, co jest najbliżej. Przepraszam ogólnie, że dawno nie było odcinków, tam Heroes Online nagrałem. Widziałem, że chcecie z tego serię, ale ja nie jestem pewien, czy z tego serię zrobię. Wiem natomiast, że seria będzie z Happy Wheelsów. Ja w Happy Wheels nagrywałem na starym kanale, ale no teraz nie nagrywałem, no to teraz znowu zacznę. Czemu by nie? Zrobię serię z GTA, to też na pewno. Może z Lola też. Zobaczymy, co tam będziecie chcieli. Piszcie w komentarzu. Pisaliście mi, że The Settlers Online by mogło też być. Zebrałem to drewno? Tak, okej. Idziemy tu po chłopów. Punkty ruchu. Pyk, pyk, pyk. Zgódź się, chcę ich. Dobra. Lec sobie tu. Zobaczymy, co jest we wieży. We wieży są łucznicy. Oczywiście, że bierzemy. Łuczników zawsze nie za mało. Teraz pójdziemy sobie. Oj, lag, lag, lag. Nie chcę lagów teraz. Dobra, już? Dobrze. Serio? Really? Te punkty ruchu. Tak bardzo przesrane. Dobra, wchodź do środka. Chłopi zawsze się przydadzą, to tam weźmiemy. Tu jest tylko do pokonania, sobie pójdziemy. 23 łuczników. W sumie chyba ich zostawię, bo wydaje mi się, że jednak ja mam słabsze oddziały na łuczników. Najpierw muszę pozbierać właśnie tych łuczników i dopiero będę mógł cokolwiek robić. To jest złoto i miły pan. Was mogę pokonać, bo jesteście słabe.
Tryb taktyczny tak jak jest, zwykle. No wy możecie daleko chodzić całkiem, ale to wam nic nie da, bo zginiecie. No. Także ten. Ogólnie w tą niedzielę, która będzie, dam wam harmonogram. Zebrałem złoto? Tak. Dam wam harmonogram wydawania odcinków. Ja już o tym wspominałem, ale no teraz wam dam taki pełny i prawdopodobnie będę się tego trzymał, chociaż no nie jestem pewien, bo ze mną różnie bywa. Tędy nie przejdę, tędy, tędy chyba muszę iść aż tędy. Tu jest ktoś zielony, tu pomarańczowy ktoś jest. A my sobie pójdziemy tu. No idź tu. No właśnie tak dziwnie. Okej, tu coś jest, tu jest drewno. Sięgnę po nie? Nie sięgniesz. Sorry. Really? Drewno się zawsze przydaje, także byś mógł to zabrać. Dziękuję. Tu są chłopi, idziemy po chłopów. Chłopi są zawsze przydatni. Zawsze tam warto ich zbierać, bo to jest takie na razie czego. Zbudź się. Tu jest wieża, lecisz do wieży. Dobra. Wchodź do niej. Tu są zwykli żołnierze. Pójdź do cyrku. Co jest w cyrku? Coś jest w cyrku? Aha. Fajnie. Zabraknie. Jakie chore gówno. Chore! Rozpoczyna się tydzień czegoś tam, nie zdążyłem przeczytać. Tryb taktyczny, tak jak zwykle. Tu masz po mordzie. Bum, po mordzie. Nice. Łucznikiem walniemy ich. <coughs> Nie zginęli? No nieźle. KDM son. Oni mają mało strasznie do chodzenia. W sensie małe pole. Walniemy was. Dobra. Defense łucznikami zabijemy was. Okej. Defense, defense. Ty se tu chodź i tak dostaniesz w ryj. No właśnie. Jeszcze się na kamieniu zatrzymał, no co za down po prostu. Nie mogę ich. Ale dobra. Lecimy dalej. Ekspercki. Mistrz korzeniowy.
Chyba wezmę sobie to. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, ja tam jestem głupi. Ale no. Zrobiłem tak i koniec! Bang, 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 bang! Aha, tu jest kolejny ten, okej, spoko. Gdzie ty jesteś? O nie, ścięło, halo, nie! Dobra, już. Już, już, już. Nie wiem, czemu mnie tak ostatnio zaczyna ścinać, ale mniejsza. Tam jest wieża, pójdziemy sobie do wieży. Czemu by nie? Są ktoś w wykonaniu chyba. Ale to za chwilę. Tam jest jakaś fontanna szczęśliwej radości. Tak zwanych gejów. Czy coś. A. No spoko. W ogóle tu drzewo reży. Reży drzewo. Ale co ja tam wiem? Cześć, Andrzej. Papa Andrzeje. Defense, defense. Ło! To żeś mi dowaliła. No nieźle, ty to jednak. KDM san. Takie 3 na 5 bym powiedział. Fajnie. Tu jest jakiś miecz. Mogę? Nie mogę nic z nim zrobić. Nie, no zawsze nie chciałem. Dobra. Tu, o nie, mogę tu iść. O, dobra, wrócimy się tam. No, ja chcę sobie pozwiedzać tu, w tym odcinku dziś. To jest jakiś miły starszy pan. Pójdziemy sobie do niego. Okej. Ogólnie ktoś mi też pisał, żeby z Heroesów piątki szóstki, bo to jest piątka. Ale ja nie przepadam za szóstką. Dla mnie to była najgorsza część, także no przepraszam, ale z tego raczej nie zrobię serii, chyba że wy strasznie będziecie chcieli, ale ja nie chcę. No. Także ten. Nice, 11. Muza, co jest? Co to było? Defense, to wam zmieciemy ich. Nice. Defense. Łucznikami ich chyba powinien zabić. Nice. Ok. Jakoś problemów na razie nie ma, ale to jest początkowy tryb gry. Mogę coś tu z tym zrobić? Rudy zdobyta. Okej, spoko. Halo! Halo, rudy, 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 ryc. Pójdziemy sobie tam. Czemu by nie? Muszę tu strasznie dużo podkrywać, widzę, także szykuje się dużo chodzenia, że tak powiem.
Andrzej, cześć. Gryf, kilka. Bardzo niskie. A, mhm. Okej. I starczy mi punktów ruchu, żeby do niego dojść? Chyba tak. Nie, nie starczy. Ale chore gówno. Myślałem, że starczy. A tu jednak dupa. Nie starczyło. KDMC. No come on. No. Leć sobie. Zjedziemy. O, halo gryfy, halo, hej, halo. Halo, mam gryfy. Gryforów mam. Gryffindorów. Tu kolejni wieśniacy. O, halo, dotarłem do tego gówna. Jak to jest? Aha, dobra, wiesz. Przypadkowo cały czas do tego szedłem. Ale co ja tam wiem. Dobra, chodźcie chlopi, chlopi. Ogólnie chyba nagram też grę, która się nazywa 60 sekund Challenge. To jest gra polska, jeżeli chcecie. W armii bohatera występuje obecnie jednostki latające, które mogą najkrótszą drogę dostać się do nieznanego. Mijając przeszkody i inne postaci bez ściany. Ciebie, Andrzeju, to przesuniemy gdzieś tak tu. Ciebie tu przesuniemy tu. Ciebie tu i ciebie tu, żebyście nie mogli łuczników mi zabić. Albo nie, jeszcze inaczej. Ciebie tu. Ciebie tu i ciebie tu. Okej, niech i tak będzie. Gdy aktywujesz chociaż ten murem obronnym miast naziemne, twojej armii nie mogą atakować broniców, dopóki katapulta nie zniszczy murów. Czyli nic im nie mogę zrobić, tak? Coś z tą kapatultą mogę zrobić? Chyba nie bardzo. Kapatulta, please. Dobra. Nic tu na razie nie mogę zrobić. A tu też to nic mogę. Lel. O, ty to jednak. Dobra, już im coś mogę zrobić. Także ten. A, nie mogę jeszcze. Dobra, mniejsza. Tobą chlopie. Tobą nic. Też. Czemu dwa razy mi dało? Co jest? Nie, tobą też nic nie chcę. Tobą też nic nie chcę. Tobą, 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 tobą zjemy ich. Trochę. Trochę. Tylko.
Ale zawsze coś. 1, 4, 8. Tu było gdzieś 16. Jest, dobra, to wolę w nich. Bo oni tak... Nice. Kapatulta. Oni mnie ścisną raczej. Chociaż nie, on do mnie przyszedł, także... O, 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 ho, ho. Co jest? A se podejdź i ich walnij. Znaczy, no właśnie ich. Gryf 35, a im 3, 5, 3, 8. To w sumie uderzymy tak. O. Nice. Dobra, zabrał mi jednego, ale jeden to tam mnie jakoś nie boli za specjalnie. Ja bym po łucznikami próbował rozcisnąć tych, co są w miarę tacy najmocniejsi z nich. Tutaj walniemy tak. Jeszcze raz. Nice. To on 4, 3, 1. I tu... Ej, ktoś jeszcze jest. Dobra, to oni są za murami, a to są łucznicy, to właśnie ich będziemy cisnąć tym. To bo nie mogę podejść, także zostań tu na razie. O, tu rozwalimy ich raczej. Nice, okej. Dobra, oni są już na ezy. Boję się, że nie starczy mi łuczników, ale powinno mi starczyć. Dobra, nice. Zabrał mi 5. 2, 4, 7. Dobra, walniemy ich. Nice. Tobą podejdziemy sobie tu. Tobą będziemy cały czas łuczników nawalać, bo tam trochę kupa jest. Dobra, tu rozwalimy mury jeszcze. Już mogę tu chyba przechodzić, jeżeli dobrze widzę. Tutaj powinniśmy ich zabić. Nie zabiliśmy. Niestety. Żadna. 2, 4, 1, 2. Ja muszę tych łuczników jak najszybciej zabić, nie? Tak, bo inaczej to będę miał dupę trochę. Tutaj powoli się wytępi. No właśnie, bo łucznicy mi cały czas tam ci przeszkadzają. Ja szczerze to chyba przejdę sobie tu, tym gryfem. I spróbuję coś łucznikom robić. Bo tak nie bardzo jakoś. Żadna, no właśnie. Ich to pokonamy na easy, a łucznicy cały czas nam będą walić. Także nie, musimy łuczników najpierw zabić jak najszybciej. Tu podejdę, dam radę podejść, to walniemy. Bo ich to się wytępi, a łuczników trochę trudno będzie. To podchodzimy cały czas bliżej sobie. Gryfem będziemy bić ich, tylko że gryf pewnie zaraz zginie. No właśnie. Tak jak się obawiałem, ale dobra. Mniejsza z tym gryfem.
No, cały czas łucznikami i gryfem będziemy w łuczników. To jest jedyne chyba sensowne rozwiązanie. Tutaj zabijemy ich. Nice. I zostali się oni i łucznicy. Dobra. Już nie mam czym atakować łuczników. Musimy jak najszybciej tego zabić i dojść do niego, do łuczników. Łucznikami oczywiście w nich. <clears throat> O, nawet się udało. Nice, zabrał mu 8. Zabijemy go, żeby szybciej dojść. Okej. 7. Masz tu. Zabierze mi się też 7, okej. Okej, dobrze, że strzela tam, a nie w mojego łucznika. Dobra, tu akurat powinniśmy mu chyba zdjąć 9, tak, nice. I teraz zostali tylko łucznicy, teraz już powinno pójść w miarę. Ale no, słabo, słabo, słabo. Nice. Po co ta katapulta cały czas bije? Już nie ma murów. Znaczy prawie, trochę się zostało. Boję się, że zanim ja dojdę tymi chłopami, to oni też zdechną. Tak się trochę cykam. Dobra, chłopami. Boom. Zabrał mi 19. No właśnie, oni zginą zaraz, nie? Dobra, teraz z żołnierzami im trochę zabierzemy, nice. Łucznikami. Boom, cyk, 3. Fajnie, że coś widać było. Dobra, macie. Lol, nie mogę w nich strzelać już. Lel. Defense. Jeden, dobra, masz. Dobra. A miałem tylu chłopów. Kademy, san. Ale dobra, wygraliśmy. Ekserski kontrakt, dyplomacja, łaska. Wcale nie chciałem czego innego. Nie. Machiny wojenne. Kontratak. Chyba kontratak sobie wezmę znowu. No, tutaj. Logistyka. Lepsza magia świata. Dyplomacja. Chyba lepsza magia świata.
Raczej tak. Czyli to już jest nasze. To już jest nasze. Co my w tym mamy? Co ja właśnie zrobiłem? A, przeskoczyłem pomiędzy tym. Dobra. Czy ja tu coś mogę zrobić? Nie. Na razie mi drewno jakoś chyba nie jest potrzebne. Co? Kup, kup, kup. Nic. Dobra. Czy tu gdzieś tu? Co tu jest? Raz, dwa, Goddammit, son. No, wejdź do tej kuźni. Nie da się chyba. Da się. Okej, czyli tutaj nic chyba nie mogę budować. Czy mogę? Mogę. Do osady, dobra. Wieża łuczników, koszary. Co to jest? Magazyn zasobów. For. Tego nie mogę nic zbudować, tak? Okej, jak nic tu nie mogę zbudować, no to... Co to jest? Karczma, kuźnia. Okej, spoko. Okej, spoko, nice. I co? Łohoho! To dużo chyba świata obejmuje. Wiecie co? Ja chyba tutaj skończę. Gdzie ja jestem? Hej. A, nie, mhm. Ci, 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 ci. Cicho. A więc tak ja tu chyba skończę. A więc co? Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Żegnam was. Czołem. Nie zapomnij zostawić lajka. Cześć.